Słońce błyszczy na wschodzie w chmur ognistych wianku, a na zachodzie księżyc blade lice mroczy. Róża za słońcem pączki rozwinione toczy, Fijołek klęczy zgięty pod kroplami ranku. Laura błysnęła w oknie, ukląkłem na ganku. Ona, muskając sploty swych złotych warkoczy, czemu, rzekła, tak rano smutne macie oczy, I miesiąc, i fijołek, i ty, mój kochanku? W wieczór przyszedłem nowym bawić się widokiem. Wraca księżyc, twarz jego pełna i rumiana. Fijołek podniósł listki otrzeźwione mrokiem. Znowu stanęła w oknie moja ukochana, w piękniejszym jeszcze stroju i z weselszym okiem. Znowu u nóg jej klęczę, tak smutny jak z rana.